Hej, cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w kolejnej części w naszym Q&A kawiarnianym. Kontynuujemy odpowiedzi na Wasze pytania i wciąż jesteśmy jeszcze na Instagramie. Mam nadzieję, że bateria nam nie padnie, że aparat się nie...
Teraz jest oryginalna Canona bateria, więc...
Tak, tylko że ona miała tam 2 czy 3 kreski.
Tak, więc trzeba się... Szybciej trzeba rozmawiać.
Tak, aparat może się też zgrzać, bo ja miałam takie problemy w przeszłości, ale ty mi wtedy ustawiałeś na 4K, a nagrywamy w Full HD.
Nie. Full HD.
Także zaczynamy, moi drodzy, zapraszam. Q&A, część druga.
Czas start.
Co prawda na to pytanie już odpowiedzieliśmy po części, ale wrócę do niego. Czy już całkowicie zrezygnowaliście z pracy na etacie? Wspominałaś ostatnio o 3. Prawda? We Vlogmasie wspominałam, śmiałam się, że mam 3 etaty, a to tylko i wyłącznie dlatego, że mam swoją pracę. Mam pracę w kawiarni slash pieczenie ciast i robienie różnych deserków, co mnie niesamowicie ekscytuje i odkryłam w sobie nową pasję i to jest super. I wszyscy u nas w rodzinie się śmieją, że w życiu
Przysuń się trochę.
by się po mnie tego nie spodziewali. Twoja mama również.
Tak.
Moja mama.
No ja tutaj czasami do klientów się śmieję, że jak się poznaliśmy, to ty wodę na herbatę byś przypaliła.
Stroniłam od takiej rzeczy.
<laughs>
No ja tylko parówki potrafiłam zagrzać.
Tak?
Ale no, potrafiłam.
Kiedy? Jak się poznaliśmy?
Chociaż ja zimne lubiłam zawsze jeść. Ale fajnie, bo widać taki progres. Plus rzeczywiście mi to przynosi ogromną frajdę. A jak widzę, że klienci zjedzą całe ciasto i zabieram ten pusty talerzyk, to jest najmilsza rzecz ever. No a trzeci etat, no to grudzień, vlogmas, montaż, nagrywanie, tego typu rzeczy. I to też zajmuje lwią część mojego czasu. Także ja cały czas pracuję. A ty?
Ja też.
U siebie.
Ja rzuciłem wszystkie prace.
Postawiliśmy na ciebie.
No tak, postawiliście na mnie. Postawiliśmy na mnie.
<laughs> Postawiliśmy na mnie.
<laughs>
A ja jestem takim backupem. W razie czego ja utrzymam naszą rodzinę. Dwuosobową. No co? Nie? Dam radę. Czy macie kogoś na zastępstwo w razie wyjazdów?
Tak całkowicie na zastępstwo?
Musisz się przybliżyć troszeczkę.
No sorry.
Nie. Nie mamy.
Nie, na tą chwilę nie.
Nie. Na ten moment nie mamy.
Trenujemy dwie osoby?
Mhm. Ale żeby ktoś mógł nas zastąpić w 100%?
No nie.
No nie.
No moglibyśmy wtedy, no jakbyśmy gdzieś pojechali, moglibyśmy w 100% zamawiać i ten, no nie?
Moglibyśmy to jakoś ugrać, coś pokombinować.
Tak, ale ja nie czuję się na tyle na razie jeszcze pewny, żeby zostawić te dwie osoby Z kawą jeszcze.
No, myślę, że będziemy robić testy.
Chociaż młoda już ten.
Tak? Ale to wszystko do wypracowania, słuchajcie.
Młoda już coraz częściej robi dobrą kawę, więc no, już dzisiaj na przykład, wiesz, widziałeś jak ten.
No proszę. Bardzo fajnie.
Już byłem zadowolony, nie?
<laughs> Już byłem, jeśli ty byłeś zadowolony, to musiało być naprawdę dobrze.
Wczoraj już tak też.
Mhm. Poczekaj, bo ja miałam stoper w ogóle włączyć, żeby mi się tutaj liczyło. Czy macie dodatkowych... A jak to w ogóle się złożyło, że podobne pytania obok siebie są? Czy macie dodatkowych pracowników, czy sami wszystko prowadzicie? Podobne pytania. Mamy osoby, które nam pomagają.
Znaczy, no mamy dwójkę pracowników.
No tak, no dwie osoby są zatrudnione. A wiecie, co jest najfajniejsze? Że my sami wybieramy sobie team ludzi, z którymi chcemy pracować i ci ludzie są ekstra.
Mhm.
Ja jestem mega wdzięczna za to, z kim pracujemy i jakie są to osoby.
<laughs> Za to z kim pracujemy.
<laughs> Dokładnie, widziałeś, poczułeś to, nie? <laughs> No. Dobrze, czy sami wszystko prowadzicie? Czy pracujecie razem w kawiarni? Jak to teraz wygląda? Pracujemy od czasu do czasu.
Mhm.
Od czasu do czasu. Staram się, uczę się, też próbuję.
No myślę, że mimo wszystko ty robisz mimo wszystko z całej
Ekipy?
ekipy poza mną, nie? Ja tam się, wiesz...
Nie no, ty to jesteś top of the top, Boże, no.
No, <laughs> no nie, teraz to będzie ole, się ten... Nie, no po prostu...
No wiesz, to do ciebie przychodzą for the famous coffee. <laughs> To jest miłe, nie?
Aha.
No.
No, także ty jesteś mimo wszystko na drugim miejscu pod tym względem.
O, miło mi. Bardzo mi miło.
Sorry, <laughs> na drugim tylko, ale wiesz.
Wiesz, jeszcze jest Becky.
No nie, no ale Becky to jest, wiesz, Becky to jest tak...
Poza. Becky jest wolnym elektronem gdzieś tam <laughs> latającym.
Becky jest tak, wiesz, z doskoku po prostu jak ma ochotę przyjść, to sobie przychodzi, to ona nie jest tutaj zatrudniona, ani tylko po prostu sobie przychodzi tak towarzysko raczej z nami, wiesz, spędzić czas, no dokładnie, tak, no.
Mhm. Spędzić czas w miłym towarzystwie. Bez stresu, bez żadnych obowiązków na głowie, tylko robić sobie kawę.
No, tylko sobie gadamy o starych karabinach i <laughs>
I to jest też ciekawe, że są osoby, które chcą po prostu przyjść, żeby ja sobie porobię dzisiaj kawę, żeby o niczym nie myśleć, żeby nie mieć żadnego stresu i żeby mnie, tylko tym się zajmę.
Tak.
Ja to jak najbardziej rozumiem. Jak wygląda teraz praca w kawiarni? Jest duże zainteresowanie? Czy tylko Marcin tam pracuje? Bo ty rozumiem, że dojeżdżasz w wolnej chwili. Czy macie może osobę do pomocy? No to tutaj już odpowiedzieliśmy.
Mhm.
Tutaj już odpowiedzieliśmy.
Ty tak wybierasz te pytania, zamiast jechać po kolei.
Nie, nie, bo źle screenshoty zrobiłam, wiesz?
Zamiast po kolei. Tracisz czas cenny, antenowy.
<laughs> Nie, proszę, nie stresuj mnie.
<laughs> Cenny czas antenowy ucieka. Zobacz, zaraz jedna kreska baterii już.
Czy... Słuchaj, słuchaj, słuchaj.
Już dawaj, szybciej, szybciej, szybciej.
Weź mnie, nie stresuj.
Nie stresuj.
Nie rób tego. Czy bardzo dużo biurokracji z otwarciem kawiarni, czy musieliście robić jakieś badania?
Jakie badania?
No wiesz, no bo w Polsce musisz zrobić badania, musisz iść i mieć te.
No a w sensie oddać ten, nie, tu nie ma czegoś takiego, ale ten.
Tak. Nie, tutaj nie ma czegoś takiego, ale jest sanepid.
Ale kiedyś w Polsce to robiłem, <laughs> więc
Ale jest sanepid, tylko że to wygląda tak, że oni was nie sprawdzają. Możecie sobie otworzyć na spokojnie kawiarnię, restaurację i tak dalej.
zgłasza się po prostu do urzędu, do gminy
Tak, to trzeba zgłosić, wiadomo. Dobra, nie wiadomo, no bo trzeba to zgłosić i potem możecie się spodziewać kontroli
niezapowiedzianej.
niezapowiedzianej. W każdym momencie mogą wejść i powiedzieć, no to dzisiaj pokażcie mi to, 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 to i to. Papierologię,
Dokumentację całą, etc.
jak to wygląda, jak wygląda wasza lodówka, jak wygląda wasza łazienka.
Ogólnie to jest trochę papierologii.
Mhm.
Trzeba, no ale dużo rzeczy można też jakby mieć z gotowych template'ów, tak?
Tak.
Gotowe, wzory gotowe są jakby niektórych rzeczy i no jedynie kwestie te związane z zatrudnianiem pracowników, z health and safety, takie duperele, no to
Bo tutaj sanepid ogólnie on bardziej chce wam pomóc niż utrudnić.
tak, niż znaleźć coś, że o, coś źle robicie. No to tutaj właśnie można sobie skonsultować się nawet z kimś, bo po zgłoszeniu jakby do gminy jakby odzywa się oficer, który ma dany rejon i ten, no i można się z nim tam konsultować, kontaktować.
Mhm. No, okręg, no. Mhm. On może przyjechać, zobaczyć.
On, no to tak właśnie
No Stuart przyjechał do nas, powiedział, no tutaj byście mogli tak zrobić, a tu zróbcie to, to by było okej.
przyjechał. No właśnie, bo pokazaliśmy mu, no nie, jak chcemy mniej więcej to rozwiązać, a on właśnie podsunął nam pomysł, żeby te drzwi trochę ten pozmieniać, bo troszeczkę inaczej się miały.
Mhm. Mhm. I to był strzał w dziesiątkę. Naprawdę.
No. Tak.
No, także bardziej pomagają niż utrudniają. Czy coś Was zaskoczyło w preferencjach klientów? Tak. Bardzo mnie zaskoczyły preferencje klientów.
Znaczy?
Can I have oat, extra hot, large, latte?
A no to ciebie zaskoczyło. Nie, ja wiedziałem, że tak będzie. <laughs> Ja to przechodziłem, także <laughs> tak.
<laughs> Te wszystkie extra hot, coconut, najbardziej wymyślne rzecz, decaf.
Decaf. <laughs>
Wow. I to wszystko trzeba.
One shot. Najlepsze jest, nie, najlepsze to jest właśnie one shot decaf skinny latte.
One shot espresso.
Oat latte.
Becky mi opowiadała, że u niej było coś takiego, że był klient, który brał one shot of decaf and one shot of regular coffee.
<laughs>
Aha. I non-stop przychodził, mówię, że się zdenerwowała, to zaczęła go charge'ować też za to drugie espresso.
No tak, no bo przecież marnujesz dwa espresso, nie?
No. One shot of decaf and one shot of regular.
No tak, no bo masz, wiesz, no sorry, ale extra shot marnujesz na to.
Aha.
Wiesz, jak bierzesz Americano za 3 funty, a ciebie kosztuje 35 czy 40 pensów, kosztuje cię shot double espresso, no to
No, także jak mi to powiedziała, mówię wow. Mhm.
No. Także mnie zaskoczyło.
Nie wliczając amortyzacji maszyny, nie? No wiesz.
I też mnie zaskoczyły nazwy.
Kubek?
Nazwy niektórych kaw, na przykład Dirty Chai Latte. Jak pierwszy raz usłyszałam Dirty Chai Latte, mówię, sorry, <laughs> Dirty? Albo jak to było, slow coffee?
Nie, nie.
Jak to było?
Short Americano albo long espresso.
Takie niuansiki.
No, to mniej więcej. <laughs>
Takie niuansiki, słuchajcie. Zamierzacie obydwoje zrezygnować ze swoich dotychczasowych prac. Czy zamierzamy oboje zrezygnować ze swoich dotychczasowych prac? Myślę, że kiedyś tam raczej tak.
Tak, ale ogólnie ja chcę powrócić do swojej, jednej ze swoich dotychczasowych prac.
Tak. Ale to jest twoja praca dla siebie, więc to nie jest praca na etacie. Ja myślę, że tutaj autor miał na myśli pracę na etacie.
Mhm. A nie, no to raczej chyba nie.
Bardziej byśmy chcieli dla siebie, bo wtedy czujemy, że żyjemy.
Mhm.
Jak dajesz radę z przygotowaniem ciast? Korzystasz z pomocy? No to o tym mówiliśmy już w poprzednim filmie. Zapraszam. Co Wam sprawia największą przyjemność? To jak klient zje całe moje ciasto i zostaje pusty talerzyk i mówi, że było pyszne i wezmę jeszcze do domu jeden kawałek. <laughs> To jest dla mnie <laughs> największy komplement.
A mi właśnie sprawia największą przyjemność, tak jak na przykład w piątek było, jak jest pełno, wszyscy ze sobą gadają, tak, ten szum
Przepraszam, że ja...
ten szum taki właśnie tych rozmów klientów tutaj, a tutaj wiesz, kawę robisz, tu wszyscy ze sobą, tu muzyczka ci gra w tle, jakaś taka wesoła i wszyscy wiesz, wszyscy fajnie tak rozmawiają i to mi sprawia największą przyjemność chyba.
To jest przyjemne.
No. Albo właśnie jak pod koniec dnia przychodzą, na przykład przychodzi Chloe, Jess
O, gorączkowo.
i ktoś jeszcze i wiesz, i zaczynamy wszyscy rozmawiać i to jest najfajniejsze, nie? To wtedy jest bardzo przyjemne, takie, że wiesz, że ludzie, albo jak ludzie mówią, że o, tak mi się nie chce stąd wychodzić. <laughs>
Jest, tak?
No.
Miło. Okej. Czy jesteście zadowoleni z finansów? Ja bym się bała, że nie zarobię na rachunki.
Myślę, że dobrym zagraniem było to, że ostatecznie poszliśmy w bardzo mały lokal i mamy jakby bardzo małe zapotrzebowanie, jeżeli chodzi o właśnie ilość staffu, wysokość rachunków, etc. I to sprawia, że nasza jakby dzienny utarg, jaki musimy osiągnąć, żeby jakby wyjść na zero, nie jest jakiś nie wiadomo jaki wysoki.
Ten target? Mhm. Wysoki. Mhm. Mhm.
Ale ogólnie z tym,
Więc staramy się trzymać koszty nisko, ale standardy wysoko. <laughs>
no, do mnie w tym roku też dotarło troszkę to, że w sumie ja i tak mogę być zwolniona w każdym momencie z mojej pracy. Więc w każdym momencie szef może stwierdzić, dobra, zwijam interes.
No. Tak, tylko że wiesz, zawsze masz ten.
Tak, tylko wiesz, tylko to jeszcze łączy się z tym pytaniem o ryzyko.
Mhm. A, no, no, no.
Wiesz, z tym poprzednim, bo jak chcecie, to wróćcie do tamtego filmu.
No dokładnie, skąd masz pewność, że jutro, wiesz, ktoś nie przyjdzie i.
I to jest takie, że okej, czujesz się pewnie, no masz pracę i w ogóle, ale nie wiesz, czy za tydzień będziesz dalej miał tą pracę. Może się okazać, że właściciel zmieni zdanie.
No, no, no. To jest po prostu to, że nie masz tego jakby, masz to, wiesz, idziesz sobie do pracy i masz z głowy, nie przejmujesz się całym backgroundem.
Tak. Oj. Tak, bo tutaj jest dużo roboty.
I idziesz do pracy, wychodzisz z pracy i albo masz coś do zrobienia jeszcze po pracy ewentualnie, albo wychodzisz się, wyłączasz i masz w nosie już, nie? A tutaj masz jeszcze jakby cały czas musisz, wiesz, kombinować, kminić, myśleć.
No. Kminić. A jesteś zadowolony z zarobków? Też tak myślę.
Na razie.
Mhm. Apetyt rośnie w miarę jedzenia.
Też, wiesz, trzeba właśnie trzymać ten apetyt na wodzy, żeby nie, wiesz, nie przesadzić, jak mieliśmy okazję w kilku przypadkach zaobserwować, jak wiesz,
<laughs> Jak to mówią? Żeby nie przegrzać?
żeby nie przegrzać, żeby nie przeinwestować i żeby nie być zbyt greedy.
A, to tak, to też widzieliśmy.
Więc takie.
Różne rzeczy. Mhm. Co było dla Was najtrudniejsze w procesie zakładania kawiarni? No to też odpowiadaliśmy w poprzednim filmie. Czy...
No, dużym jeszcze było właśnie te papiery były dużym takim sporym wyzwaniem mimo wszystko.
No, że to trzeba było...
Ogarnąć to wszystko jakby dookoła też, nie? Tych a to księgowych, a to coś tam, a to coś tam i wiesz, gdzieś tam zawsze coś wychodziło.
To dużo czasu. Jeszcze pracując na etacie, to naprawdę sporo czasu zajęło.
Głupie pozwolenie na to, żeby znak móc, baner, wiesz, napis ten, no nie?
Mm. Mhm.
No to takie też takie, tak.
Też trzeba było czekać na odpowiedzi.
A najlepsze jest to, że są firmy, które się tym zajmują, tylko charge'ują cię trzy razy więcej, nie?
Mhm.
<laughs>
Ale można samemu to zrobić.
No, tak.
My dużo tutaj, bardzo dużo tutaj.
No ja pamiętam, jak
Przecież my tutaj tyle zaoszczędziliśmy dzięki temu, że sami robiliśmy.
ten wniosek na przykład o jakby to się nazywa advertisement consent.
Mhm.
To ten wniosek ja pamiętam po północy robiłem sobie na tym. Siedziałem przy wyspie i jadłem śledzie.
<laughs>
Nie. <laughs> Pamiętam jak dziś.
Tak było.
Nie, sorry, ryby w occie. Nie śledzie takie. Znaczy no śledzie też ten, ale to były ryby zrobione przez moją mamę.
Tak.
Miłe wspomnienie, nie?
<laughs> To bardzo teraz jadłem taka rybka.
<laughs> Czy to jest trudne w UK, żeby sprzedawać swoje wypieki, sanepid, zgody i tak dalej? Nie.
No nie, no bo tutaj no jakby mamy wszystko jakby papierologicznie ogarnięte i
To nie jest trudne. Mamy swoją kuchnię, mamy wszystko, wszystkie sprzęty, ten pad test potem trzeba robić.
pad test, ale to dopiero po roku, nie?
Ale to dopiero po roku, jak nie...
Bo tak, nie, po roku, bo jakby jak nowe sprzęty masz, to nie musisz tych pad testów robić, ale to też, ale to nie ma nic wspólnego, to nie ma nic wspólnego właśnie z jedzeniem, tylko to ma coś właśnie wspólnego z health and safety właśnie i tak dalej, no nie?
No. Health and safety ze sprzętami. Mhm.
Przepisy przeciwpożarowe i tak dalej.
Nie, nie jest trudno. W UK naprawdę nie jest trudno, żeby takie rzeczy robić.
No nie, nie, nie. Nawet w domu dużo osób znamy, które, to znaczy kilka osób, kilka, znaczy nie wiem, czy ta pani ma ten, <laughs> także tego nie jestem pewien, ale tu też nie ma problemu, żeby catering na przykład robić, czy coś takiego w domu.
No przecież my te torty u tej pani zamawialiśmy. A, <laughs> w sumie też nie wiem. No.
Jest kilka podstawowych rzeczy, które trzeba spełnić, trzeba te papiery wypełnić i tak dalej, alergeny oczywiście i to wszystko.
O, alergeny to jest coś, na to trzeba naprawdę uważać.
To musi być oczywiście na każdą rzecz
Mhm.
ten allergen matrix i no i można działać i nawet w domu, no nie?
Mhm. Mhm. Nie ma co się bać.
Także no, a kontrola też może przyjść niezapowiedziana, więc to tak samo, no nie?
No. Dokładnie tak. Mhm. Jesteście szczęśliwi, że udało się spełnić marzenie o kawiarni?
No tak, no pewnie, że jesteśmy szczęśliwi.
Wiadomo.
No, czekamy aż to będzie do Magdy tak. Magda będzie mogła trochę więcej z tego uczknąć.
Wiecie, jak mi jest przykro, że mnie tutaj nie ma codziennie.
<laughs>
Mi to jest tak smutno, Marcin mi tak opowiada. Ja tak bardzo bym chciała, ale...
No, ty nie znasz, ty tylko kilkoro znasz stałych klientów, nie?
No, zapowiadaj, no. Ale trzeba być mądrym w tym wszystkim. Właśnie tak jak Marcin powiedział, trzeba ten apetyt mieć na wodzy. Bo mogłabym zrezygnować i wiecie, i postawić na wszystko, ale to też właśnie trzeba uważać, bo styczeń, luty pewnie będą takimi miesiącami spokojniejszymi.
Poczekaj, poczekaj, ja tylko zerknę.
I mnie to naprawdę stresuje i boję się zrezygnować całkowicie i tak, nie, no nie wiem, no pewnie przełożyłoby się to na jakieś tam lepsze tutaj zarobki i więcej by było, bo wtedy mogłabym się w 100% poświęcić, wiesz, i social media, i te ciasta, i to wszystko.
Tak.
Ale z drugiej strony, jak daję radę, dopóki cisnę i daję radę, to jakoś nie chcę jeszcze rezygnować z tej pracy. No. Właśnie tak. Czy macie pracowników, czy ogarniacie sami? Tak czy tak, mega szacunek dla Was. Bardzo dziękujemy, to jest miłe. No mamy kilka osób, ale też to nie są osoby, które pracują cały czas non-stop. Są dni, kiedy Marcin jest sam. I podziwiam, mega podziwiam, że ogarnia.
I czasami nawet powiem Ci, że jak się tak nastawię, tak zmotywuję, wyśpię, I nakręcę na dobry dzień, to jest po prostu, czy jestem sam, czy z kimś.
Pikuś? <laughs> Czy ktoś pomaga Wam w prowadzeniu kawiarni i kto piecze te wszystkie pyszności?
No nie no, prowadzenie kawiarni nam za bardzo tak w sensie pomaga.
W prowadzeniu kawiarni w sensie, że
No, w prowadzeniu biznesu nikt nam nie pomaga raczej. To wszystko ogarniamy. No, pracownicy, jakich mamy, no jedna pracowniczka jest bardzo ogarnięta, więc...
jest niesamowita.
A druga jest bardzo młoda. <laughs>
Ja się śmieję, że sprzedałaby lód Eskimosom.
No, dobra jest.
<laughs> Czy jest to dochodowy biznes? Pogadajmy za rok o tym, jak będziemy mieli już...
Nie no, kawiarnia, no jak chcecie się dorobić milionów, no to na kawiarni się nie da, nie?
Nie, na kawiarni się nie da. Nie da.
To nie jest dochodowy biznes.
Ale za rok możemy do tego tematu wrócić, jak to wygląda.
Ale można sobie stworzyć samemu fajne miejsce pracy i jeżeli ktoś to lubi, to
Na własnych warunkach. I to w sumie wszystkie pytania z Instagrama, słuchaj.
do zrobienia. Okej.
To wiesz co? To może my zakończymy ten odcinek.
Mhm.
Pytania z YouTube'a zostawię na oddzielny, na część trzecią.
Okej.
I tutaj pytanie do Was. Jeśli jeszcze coś Was nurtuje, chcielibyście o coś zapytać, dopytać, to macie teraz okazję. Napiszcie w komentarzu tutaj na dole i może wstawię też okienko jeszcze na Instagramie i dogramy część trzecią, bo to mogłoby być ciekawe.
Mhm.
Chociaż wydaje mi się, że bardzo wyczerpaliśmy ten temat. Muszę sprawdzić te pytania z YouTube'a, czy czasem się nie powtarzają, bo sporo się powtarzało teraz.
Nie wiem, tak. Tak? Nie, no tak mi się...
No, przede wszystkim o etat. Czy pracuje, czy nie pracuje, kto pracuje.
Właśnie tak.
No.
Zadziwiająco bardzo to interesuje <laughs> ludzi.
Tak zastanawiam się, czasami próbuję rozkminić dlaczego. Z jednej strony okej, rozumiem, ale z drugiej strony, no kurczę, nie wiem. Nie wiem. Masz jakiś pomysł? Możecie dać mi znać. Dlaczego? No tak, dlaczego?
Czego?
Bo też był taki komentarz,
No interesuje, no ludzie. <laughs> Interesuje to ludzi.
że powiedziałam w lipcu we vlogu, to było podczas tych vlogów, gdzie remont robiliśmy i tak dalej, i powiedziałam, że no, że ciężko będzie zrezygnować z etatu, z ciepłej posadki i tak dalej na rzecz spełniania marzeń. I ktoś mi zarzucił, że jak to jest, że powiedziałam, że zrezygnowaliśmy, a ja cały czas pracuję.
A, coś mi mówiłaś kiedyś, no.
No. I dla mnie to jest w ogóle niesamowite, że ktoś wziął to tak bardzo, że ja już teraz od tego momentu muszę zrezygnować i koniec.
Tak.
A to się bardziej przekładała na to, że w przyszłości jasne, że ja chcę pójść na swoje i buduję to i pracuję ciężej i więcej, żeby to osiągnąć. To jest takie, no nie wiem.
Wiesz, i tak, takie łapanie za słówka, próba takiego...
<laughs> Takie, żeby za wszelką cenę cię gdzieś na czymś złapać.
Tak.
Gdzieś na czymś to takie trochę słabe, ale dobra.
No nie wiem, to było dla mnie dziwne.
No właśnie, no ale to wiesz, to jest taka czasami natura niektórych ludzi, że wiesz, nie wiem, no, starają się wbić szpilkę tam, gdzie, wiesz, no właśnie, no właśnie, dużo, dużo fajnych, widziałem dużo fajnych komentarzy gdzieś tam i tak dalej, naprawdę.
I szkoda, bo brakuje takiego wsparcia, nie? Bo tutaj na przykład właśnie... Nie, w ogóle za wszystkie komentarze, słuchajcie, pod tymi filmami remontowymi i tak dalej, to ja bardzo dziękuję.
I to jest takie, wiesz, a takie, i to jest, to widać taką właśnie jakby młodszą mentalność, taką normalną mentalność, jakby no nie obrażając nikogo, albo nie generalizując też, ale właśnie taką normalną mentalność jakby młodszych ludzi.
Budujące jest.
A to, o czym ty mówisz teraz, to jest taka mentalność, takie polactwo. Taka mentalność właśnie taka, wiesz, kurczę, no nie wiem, z lat 80. albo 90. Ja nie mam, to niech sąsiad też nie ma, nie? Na tej zasadzie.
No bo...
Albo on ma, to pewnie ukradł i wiesz, i na tej zasadzie i albo podpierdzielę sąsiada, bo mu coś tam. <laughs>
Albo też dlaczego nie pokazuję już kawiarni, tak nagle o kawiarni zrobiło się cicho. Mi się wydaje, że dość dużo kawiarni jest ogólnie we vlogach.
Ale co, ale że co, że...
Nie, bo taki komentarz, poczekaj, czekaj, czekaj, jeszcze na chwilę tylko wrócę. Momento.
A to z YouTube'a jest.
Z YouTube'a.
A, no to...
No tak a propos takich dziwnych komentarzy, takich szpileczek, to też było dziwne.
Mhm.
Czekaj. O. Dlaczego przestałeś pokazywać kawiarnię? Taki był reportaż z remontu, otwarcie i tak dalej, a teraz cisza. A to jest pod filmem, gdzie były przebitki z kawiarni.
<laughs> Wow.
Wiesz, tam okej, było może 10 sekund, ale nie wiem, czy jest sens pokazywać cały czas, jak na przykład, nie wiem, sprzątamy albo coś takiego.
Mhm. Kurde. Magda, dlaczego nie nagrywasz, jak klienci siedzą tutaj? Dlaczego nie latasz z aparatem wśród klientów?
No właśnie.
To, ale no, to faktycznie, no trochę dziwne, no nie da się nagrywać non-stop, ale no jak też jest, jak wolna chwila jest na przykład, czy coś, to też chcesz na chwilę sobie usiąść, albo odpocząć, albo coś ten. Nie łapiesz za aparat, nie latasz wśród ludzi z aparatem i nagrywasz cały czas, nie?
Wiesz, no to jest jedna rzecz, a druga rzecz, ten kanał nie chcę, aby się zamienił w kanał, gdzie o kawiarni.
O kawiarni.
<laughs> Wiesz, o co chodzi? Bo my wychodziliśmy całkowicie z czego innego. Ja chcę pogadać sobie o książkach, o kosmetykach, o lifestyle'u, coś tak trochę się oderwać. Fakt, że to jest teraz ogromna część naszego życia i spełniamy marzenie i będą się te treści na pewno przewijać, bo to, co robimy, moim zdaniem jest super i chcę pamiątkę.
No to wiesz, to na tej samej zasadzie, jak zrobiliśmy wycieczkę Eurotrip albo coś, tak głośno było, tak cały czas nagrywałaś wycieczkę i dlaczego przestałaś?
Czaisz?
Nie.
Że no była seria filmów, tak, z remontu tutaj, z kawiarni, z przygotowań i w ogóle. No i okej, no i skończyła się ta seria, bo to były przygotowania, to była poniekąd pamiątka dla nas i wiesz, no, a wiesz, a
Wiesz, to też było tak, że tak, i tylko nasza dwójka tam była. O to chodzi też, bo ja się bym źle czuła, wrzucając jakieś treści, gdzie ktoś jeszcze by był. Ja zawsze pytam oczywiście, jak ktoś gdzieś się pojawia, to a nie, to sobie nawet nie wyobrażam.
tak, zwłaszcza klienci czy coś, no nie, no bo wiesz, to też, no wiesz, nie, ja wiem, że Jess na pewno nie miałby nic przeciwko, <laughs> ale wiesz, ale
A cały czas jak wycierasz albo mokujesz to... O nie, nie, wiesz, ja bym się źle z tym czuła. No takie nasze rozkminy, słuchajcie. Takie rozkminy.
nie, no takie faktycznie, takie trochę,
Ale to jest
nie obrażając nikogo, ale szczapy pytanie. <laughs>
kropla, kropla, kropla w morzu, bo przede wszystkim to jest dużo wsparcia i ja jestem wdzięczna, bo naprawdę tutaj ludzi na YouTubie mamy super.
O, a my to wiesz.
No i dużo takich wiadomości prywatnych i też Marcin już spotkał widzów, więc pozdrawiamy.
Tak, pozdrawiamy.
Pojawiły się osoby, które oglądają.
Magdę, Sylwię, kogo jeszcze? Sorry, zapomniałem twoje imię, ta para, która przyjechała.
A to nie była Magda?
Nie, to nie była Magda, to była... Kurczę, Klaudia?
Pozdrawiamy, pozdrawiamy.
<laughs> Kurczę, sorry.
I co? Będziemy kończyć.
<laughs> Pamiętam, że też był Marcin na pewno. Chłopak to był Marcin, a...
Możecie dać mi znać, co wy myślicie, bo to też
Kurde!
trzeba się...
Ej, napisz swoje imię, jak to oglądasz.
Bo to też trzeba się troszeczkę postawić.
Sorry, zapomniałem.
Wiesz co, bo mi się wydaje, że ludzie się nie stawiają w naszej sytuacji. Po prostu coś oglądają i o, ty tego nie pokazujesz, tego nie robisz, to jest złe. A nikt nie...
No,
Ja na przykład teraz...
nie stara się wczuć właśnie w twoją sytuację, jak sama ta osoba by się poczuła, no nie?
Nie ma takiej empatii w ludziach.
Czy faktycznie by latała z aparatem wśród klientów na przykład.
Tym bardziej, że to wiesz, to jest hobby, to nie jest moja praca, czy wiesz.
I wiesz, i okej, no, a my też tu pracujemy też trochę, tak?
A ja...
Więc nie jesteśmy tutaj, nie latamy z aparatem, tylko też pracujemy, też robimy kawę dla ludzi, podajemy ciasto, robimy im lunche i też nie ma czasu na takie rzeczy. Chociaż jest w planie, żeby zainstalować sobie gdzieś tam kamerkę w rogu i nagrać na przykład timelapsa albo coś takiego, ale tylko oczywiście ja, jak będę i także albo ty, <laughs> albo my.
Ale to Marcina jest plan, słuchajcie. Więc o kawiarni cisza. Kawiarnia cały czas jest, funkcjonuje, ma się całkiem dobrze, jest miło, jest przyjemnie, dokładnie tak.
Że zapraszamy, jak coś można wpaść. <laughs>
To jest dla mnie takie miejsce z duszą. No, lubię tu przebywać. Kawa mi smakowała.
Kurczę, teraz nie pamiętam.
Będziesz...
Poczekaj, nie, teraz to imię.
Dobrze, kochani, kończymy ten film.
To nie była Monika.
Zostawcie kciuka w górę, jeśli Wam się podobało. Mam nadzieję, że troszeczkę poznaliście może nasz punkt widzenia również, jak to wygląda z naszej perspektywy, że mogliście troszkę to poczuć. Choć się zastanawia.
No nie, bo mi głupio teraz.
Zapraszam Was niedługo już na kolejny film. Głos mi już siada.
Ej, dawno was nie było, byście mogli przyjechać, przypomnieć swoje imiona, nie? <laughs>
Głos mi siada. Dziękuję Wam ślicznie za dzisiaj. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym filmie na kanale. Chcesz jeszcze coś dodać?
Nie.
Nie? Dobrze.
Ja głodny jestem, bo od śniadania nic nie jadłem.
Dziękuję Tobie za udział, że tutaj byłeś.
Ja, jak zawsze do usług. Na mnie jak na Zawiszy.
Bardzo miło.
<laughs>
I fajnie, że się udzielasz w tych vlogach. Naprawdę.
No tak, Andrzej by powiedział, byle nie bydgoskim.
Dobrze. Dobrze, na razie. Pa!
Pa.